Witam serdecznie w kolejnej lekcji. Ostatnio wrzuciłem Wam taką lekcję o zebraniu jabłek z mojego ogrodu i powiedziałem Wam, że to piękny przykład na present perfect i w brytyjskim, i w amerykańskim. Niestety okazało się, że znowu native speaker amerykański mi powiedział, że dopuszcza simple past. Lekcję, link do tamtej lekcji Wam wrzucę w opisie i pod koniec chodziło o tamtą jabłonkę. Natomiast słuchajcie, mamy w końcu zdanie, gdzie bezdyskusyjnie powiedzieli i Brytyjczycy, i Amerykanie, że tylko i wyłącznie present perfect. A zapytałem ich, bo pojawiło się takie pytanie w komentarzu o zdanie typu: gdzie byłeś? W sensie, że mąż wraca z pracy, małżonka mu otwiera drzwi do domu, no i pyta, wraca oczywiście dużo później, gdzie byłeś? I teraz słuchajcie, okazuje się, że tylko i wyłącznie present perfect tu i tu, czyli where have you been? Tu jest po prostu jakby złość, jakieś tam emocje. Małżonka dopytuje, gdzie do tej pory był. Brytyjczyk powiedział, że jest możliwy simple past, gdzie byłeś, tylko w ciut innym kontekście, w sensie, że coś musiało paść wcześniej. Na przykład I called you earlier. Dzwoniłam do ciebie wcześniej. Where were you? Gdzie byłeś? Czyli gdzie byłeś wtedy, jak dzwoniła. Czyli jeszcze raz uwaga, zdanie gdzie byłeś, jeżeli ktoś przychodzi spóźniony. Where have you been? Been po brytyjsku, been po amerykańsku. Dzięki. Trzymajcie się.